Ten cudnej urody Combat Shirt znaleźliśmy w zestawie z Aliexpress. I przy okazji jego sprawdzania powstał dodatkowy materiał premium. Zanim patologia w komentarzach zacznie mnie wyzywać od banderowców, to nie jest ukraiński kamuflaż. To są elementy umundurowania armii tureckiej. A wracając do myfriendowych wspaniałości. Użyte materiały są dramatem, to jakieś szmatki. Ten rodzaj materiału będzie się błyskawicznie zaciągał, niszczył. Zobaczcie, prosty test. A teraz porównawczo, skoro już mam na sobie, ta koszulka turecka. Nope, nic się nie dzieje. A że akurat mam pod ręką, to jeszcze sprawdźmy taki combat shirt z Helikona. To musi być super jakość, absolutnie. <clears throat> A, nic nie było. Helikon jest w ogóle super świetny, naprawdę znakomita jakość. Wytniemy to.